Dzień dobry, nazywam się Michał Jaszczyk i wraz z trenerem Tomaszem Kowalskim witamy Was bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu organizowanym w ramach wsparcia szkoleniowego. Dzisiaj porozmawiamy o celach, ich przygotowaniu i ocenie celów w części głównej treningu.
Co to w ogóle znaczy wyznaczyć cel treningowy? Na pewno trzeba go zbudować od ogółu do szczegółu. Nasz cel musi być bardzo konkretny. Jeżeli zadeklaruję Wam, że niebawem zacznę uprawiać sport, bo jestem za gruby, to w zasadzie powiedziałem tylko, że jestem za gruby. Ten cel musi być mierzalny. Jeżeli umówimy się, że jutro będziemy biegać i przebiegniemy 5 kilometrów, to znaczy, że już to bardzo skonkretyzowana informacja. Ten cel musi mieć datę realizacji. Jutro nie powiedziałem jeszcze nic. Michał mnie zna, on wie, że ja się wtedy nie pojawię. Jeżeli umówimy się natomiast na 7:30, jestem Michał po ciebie i biegamy jutro piątkę, no to jest to już konkretna bardzo informacja. Ten cel jest realny pewnie. Ten cel powinien być ambitny, więc pewnie umówiłbym się z Michałem na dychę, a nie na piątkę. Ale po zastanowieniu może jednak piątkę. Dalej, niezależnie od towarzystwa, podróżowanie bez mapy, kompasu albo przynajmniej gwiazd jest skazane na pewno na porażkę. Bardzo często poruszaliśmy się w ten sposób. Nasza podróż była swego rodzaju niesprawiedliwością wobec dzieci, które stawały przed nami w całym kraju takie same. Jeszcze niedawno byliśmy w takiej sytuacji, że nie planowaliśmy dobrze swojej pracy. Wiem, co mówię, byłem w wielu takich miejscach. Nie mieliśmy dostępnej wiedzy na ten temat. Dzisiejsze planowanie w tym i wielu innych projektach daje nam możliwość realizacji zbliżonych celów w każdym miejscu tego kraju. To daje dzieciom swego rodzaju wyrównanie szans. Kiedyś w pewnych treściach czuliśmy się mocniejsi, w innych jako trenerzy trochę słabsi i może realizowaliśmy ich mniej. Natomiast dzisiaj poprzez dobre planowanie jesteśmy zmuszeni do lepszej lub gorszej, ale realizacji wszystkich następujących po sobie celów. Dajemy dzieciom pełen komplet i bagaż informacji z szansą na nauczanie wszystkich treści, na ofertę wszystkich treści. Dalej jest zawodnik, który z tego skorzysta albo nie. Wcale nie musi tak być, że poruszamy się bez mapy. Ta mapa daje nam wiele dróg, wiele możliwości. Jednym z takich programów jest program certyfikacji, w którym dajemy autonomię w działaniu, ale wyznaczamy pewne ścieżki poruszania się.
Warto, żebyśmy widzieli też horyzont i całą prowadzącą do niego drogę, żebyśmy mogli tą drogę do piłki 11-osobowej we wszystkich aspektach trenowania i wychowania mogli zawodnikom naszym przedstawić, żebyśmy w tym kontekście my mogli ją odpowiednio zaplanować, żebyśmy przygotowali naszych zawodników na wszystkie zagrożenia, które w kolejnych momentach etapizacji procesu szkolenia będą się pojawiały.
W tym miejscu skierujmy się do naszego arkusza oceny i do tego, w jaki sposób definiuje on wymagania dotyczące stopnia realizacji założonych celów treningowych. Widzimy 5 podstawowych punktów. Pierwszy będzie zgodność z założeniami treningu, efektywność realizacji celów jako drugi punkt, trzeci adaptacja, elastyczność trenera, czwarty zaangażowanie zawodników w realizację celu i piąty informacja zwrotna i podsumowanie. Zanim jednak omówimy bardziej szczegółowo te punkty, chciałbym zacząć od definiowania celów. Zanim przejdziemy do tej praktyki, zatrzymajmy się na chwilę przy tym, dlaczego tak ważne jest właściwe definiowanie celu treningowego. Bo cel to nie jest tylko coś, co wpisujemy w konspekt. To taki punkt odniesienia dla całej jednostki, dla organizacji środków, sposobu prowadzenia, intensywności, a później może nawet do analizy tego, co się wydarzyło. Jeśli źle określimy cele albo zrobimy to zbyt ogólnie, zbyt szeroko, to nawet najlepszy trening może być nieczytelny. Dlatego pierwszym krokiem powinno być zrozumienie programu szkolenia w tym aspekcie. Sposób definiowania celów, sytuacja boiskowa, zasady, fazy gry oczywiście. Program szkolenia pomoże nam tutaj dopasować temat treningu do poziomu zawodników, ich potrzeb, oczywiście etapu rozwoju. Pamiętajmy, błąd na początku procesu przy określaniu celu zawsze się odbije na realizacji. Potem może być trudno naprawić to w trakcie, dlatego warto dać sobie chwilę więcej na starcie, żeby później działać bardziej precyzyjnie.
W ujęciu praktycznym zawsze naszą bazą pozostaje plan treningowy. W tymże planie treningowym mamy dzisiaj już szereg możliwości. On nie jest sztywno określony i do końca zdefiniowany. Mamy w procesie analizy i ewaluacji możliwości dokonywania zmian w tymże planie treningowym i to z tego planu treningowego będą nam wynikały cele, które wyznaczymy w konspekcie. Cele w postaci tego celu głównego, czyli tematu treningu który chcemy realizować przy okazji celu gry, który mamy na dzisiaj wyznaczony. Chcemy to realizować poprzez zasadę, natomiast tą zasadę będzie nam pomagało realizować wiodące działanie, które na dzisiaj będzie wyznaczone. Nie zapominamy też o celu motorycznym, który wynika z naszych planów treningowych i który śmiało może być zintegrowany z pozostałymi działaniami. Dalej w naszym konspekcie niezwykle istotne stają się szczegóły, te wskazówki i korekty, w których wyznaczamy sobie najważniejsze z punktu widzenia zawodnika treści zaplanowane na dzisiaj do realizacji. Konspekt, a potem realizacja. My na pewno chcemy dzisiaj działania. To działanie chcemy oprzeć o pewną zasadę, która dzisiaj panuje. Ta zasada pozwoli nam realizować cele gry poprzez preferowane sytuacje boiskowe, które są wyznaczone w temacie treningowym. Natomiast niezwykle istotne są właśnie te szczegóły, które pewnie powinny być w tym procesie dobrze zaplanowane. Niezależnie od tego, w jakiej będziemy pracowali metodologii, jakie przyjmujemy sobie formy, sposoby i metody, na koniec finalnie, mówiąc brzydko, produktem naszym jest piłkarz ze szczegółami, w które go wyposażymy. Im więcej tych szczegółów mu damy i większa jakość jego będzie w realizacji tych szczegółów, tym bardziej kompletnego będziemy mieli piłkarza, któremu gra będzie sprawiała więcej radości.
Na co musimy zwrócić uwagę? Jakie zagrożenia występują na poziomie samych planów treningowych, samego definiowania celów? Przede wszystkim to brak korelacji tych treści treningowych. Brak cykliczności, czyli brak kontroli procesu gdzieś na tym etapie mezocyklu, mikrocyklu, pomijanie treści czasami właśnie na tych etapach, błędne identyfikowanie celów w konspekcie względem planów, błędne identyfikowanie sytuacji boiskowej. I tutaj musimy przede wszystkim pamiętać, że atakujący jest pierwszy w zapisie sytuacji boiskowej.
Niezwykle istotną sprawą jest szczegół, który zostaje wyznaczony na etapie planowania swojej pracy, na etapie planowania konspektu treningowego. Ten szczegół wiodący. Czasem będzie to pewnie jeden szczegół, czasami może dwa, w zależności od poziomu, sposobu pracy, ilości trenerów, których mamy do dyspozycji. Natomiast to jest ta informacja, która z punktu widzenia zawodnika jest najistotniejsza i najważniejsza, żeby to on z tym szczegółem wyznaczonym na dzisiaj, za chwilę pokażemy na podstawie realizacji szczegółów poprzez zasadę wsparcia, to on pozostanie z nim pewnie na długo, może nawet na zawsze.
Przechodząc do konkretów na poziomie działań już, pewnie chcemy poprzez zasady wsparcia realizacji we fragmencie gry, czy dalej w grze naszej zasady poprzez działania, w których będziemy skupieni na szczegółach. To szczegóły pozwalają nam na prawidłową realizację zaplanowanych na dzisiaj treści.
Przypomnieliśmy sobie to, w jaki sposób definiować cele. Wróćmy teraz do kryteriów i pierwszym z nich będzie zgodność z założeniami treningu. Czy cele treningowe zostały prawidłowo i precyzyjnie określone przed rozpoczęciem zajęć, dobór środków treningowych oraz zadań był zgodny z założonymi celami, czy stworzone środowisko treningowe i coaching w realizacji uwzględniały poziom, warunki, czy sprzyjało to realizacji celów przez zawodników. I sama efektywność realizacji tych celów. Założone cele zostały skutecznie zrealizowane przez zawodników podczas treningu. Zawodnicy byli w stanie zastosować zdobyte umiejętności w sytuacjach zbliżonych do meczowych. Co to tak dokładnie znaczy? Przede wszystkim, czy zawodnicy wykazywali zrozumienie celów i działali zgodnie z założeniami treningowymi. Ten transfer umiejętności z treningu do gry przebiegał płynnie i świadomie. Decyzje zawodników były trafne i zgodne z kontekstem samej gry. Zadania treningowe odzwierciedlały realne wymagania meczowe i to tempo i intensywność wykonania były zgodne z tymi wymaganiami, które stawia przed nimi gra. No i ten ostatni punkt, który widzimy na końcu, powtarzalność, bo przede wszystkim chcemy powtarzalności tego celu wiodącego właśnie w naszej organizacji z perspektywy pojedynczego zawodnika również. Jeżeli chodzi o kryterium zaangażowania zawodnika w realizację celu, musimy jeszcze popatrzeć z dwóch perspektyw. Z perspektywy tego aspektu mentalnego i z perspektywy aspektu fizycznego. I teraz, jeżeli mówimy o aspekcie mentalnym, to musimy sobie powiedzieć o kilku punktach. Pierwszy będzie poziom trudności zadania. Te zadania powinny odbywać się w strefie tak zwanego wyzwania, nie być za łatwe, może to skutkować brakiem motywacji, ale też nie za trudne, ponieważ może to powodować frustrację zawodników. Dobrze dobrane zadania wywołują tak zwany stan flow, takie pełne skupienie i satysfakcję z działania. Kolejnym punktem będzie cel i sam sens działania. Czy zawodnik wie, po co to robi, rozumie cel techniczny, taktyczny. Zwiększy to jego taką wewnętrzną motywację, odpowiedzialność za wykonanie. Następnym punktem będzie podejmowanie decyzji. I tutaj zadanie zawsze powinno zawierać ten element wyboru lub reagowania na zmienne bodźce. Nie powinno być to tylko mechaniczne takie powtarzanie. Wymuszamy w ten sposób aktywną obecność i taką analizę, refleksję nad tą sytuacją, w której znalazł się zawodnik. Informacja zwrotna i autorefleksja. I tutaj czas na tą krótką refleksję, co mi wyszło, co należy poprawić, to oczywiście będzie budowało, zwiększało świadomość tego procesu, a nie będzie tylko dawało takich efektów. Następnym aspektem był ten aspekt fizyczny i tutaj podstawowym będzie intensywność zadań, czy zadanie wymaga realnego wysiłku i przede wszystkim zwróćcie uwagę, trenerzy, że nie chodzi tutaj o tak zwane przelatanie tego środka treningowego, ale o jakość w tym środku również i skupienie. Ten czas trwania i pauzy, tutaj odpowiedni balans pomiędzy pracą, regeneracją, tak żeby utrzymać jakość, ale też koncentrację na zadaniu. No i oczywiście realizm taki sytuacyjny, czyli zadania powinny mieć ten element gry, rywalizacji, maksymalnie aktywizować zawodnika zupełnie tak, jak to ma miejsce w meczu.
Informacja zwrotna z podsumowaniem, jej pozyskiwanie, ale i też jej oddawanie. Patrzymy tutaj z perspektywy i zawodnika, i trenera. Pozyskiwanie informacji. Na pewno na podstawie obserwacji własnej, na podstawie komunikacji trenerów. W wielu przypadkach prowadzimy ten trening już we dwóch czy nawet trzech trenerów, ale niezwykle istotny aspekt informacji pozyskiwanej od zawodnika. To jest niezwykle prawdziwa informacja i zupełnie informacja nadrzędna na podstawie analizy wideo, to już bardzo często się odbywa. I wreszcie oddawanie tej informacji. Kiedy indywidualnie, a kiedy grupowo. Czy sytuacja, którą chcemy omawiać, dotyczy działania pojedynczego zawodnika, czy może grupy, czy może indywidualnie będziemy sugerować pewne błędy czy niedostatki innym, którzy tych błędów nie popełniają. Wreszcie zastanowienie pozytywna czy negatywna w dzisiejszym świecie.
Zastanówmy się, czy nasi zawodnicy potrzebują komunikatów wspierających, pozytywnych, czy negatywne cokolwiek im dają. Przerywamy, bo coś dotyczyło całej struktury i braku możliwości realizacji, czy udzielamy tej informacji w trakcie realizacji. I wreszcie szczegóły, czy cały kontekst. Pewnie jest to też zależne od sytuacji, którą zastaniemy.
Drogi trenerze, jeżeli śledziłeś uważnie kryteria, to możesz mieć wrażenie, że któreś z nich pominęliśmy. Nie pominęliśmy go, zostawiliśmy je specjalnie na koniec, żeby o nim powiedzieć bardziej dobitnie. Jeżeli słuchacie webinarów przygotowywanych przez Szkołę Trenerów, wiecie, że Szkoła Trenerów wyznaczyła pewnego rodzaju kompetencje trenera. I kiedy mówimy o tych kompetencjach, skupiamy się na tej wiedzy, doświadczeniu, umiejętności, analizie czy komunikacji. Wszystkie te elementy oczywiście są bardzo ważne i one właśnie mają symbolizować te kolejne puzzle, które widzicie na grafice, z których zbudowana jest ta nasza sylwetka na slajdzie. Dziś chcieliśmy szczególnie zatrzymać się na jednym z takich puzli, którym będzie adaptacja, taka umiejętność dostosowania się, bo możemy mieć najlepiej rozpisany plan, świetnie przygotowane cele, dobrze zaplanowane środki treningowe, jasno określone, a życie i tak zrobi swoje. Zmieni się pogoda, zmieni się nastawienie zawodników, zmieni się intensywność, wszystko może się zmienić. I wtedy kluczowe staje się nie tylko to, co zaplanowaliśmy, ale to, jak na taką zmianę zareagujemy. Spójrzcie też na tą drugą część slajdu. Ten sam trener, ale różne warunki. Deszcz, słońce, być może hałas, może takie znużenie. Grupa zaangażowana albo grupa bardzo wycofana, może początkująca. Trener się nie zmienia, ale jego postawa już powinna się zmieniać, bo elastyczność nie oznacza takiego chaosu, to takie świadome będzie reagowanie na właśnie rzeczywistość, która nas zastaje. Nie będzie to uparte trzymanie się takiej raz przyjętej drogi. Dlatego właśnie adaptacja powinna być jednym z filarów waszego warsztatu.
Bo codziennie pracujemy z ludźmi, którzy się zmieniają, którzy mają swoje potrzeby, emocje oraz konteksty. I chciałbym, żeby ta myśl została z wami. Nie chodzi o to, co zaplanowaliście, ale chodzi o to, co zrobicie, gdy wasz plan się trochę posypie. Właśnie wtedy pokazuje się prawdziwa jakość trenera. Oczywiście ma to też swoje odzwierciedlenie w kryteriach. Adaptacja, elastyczność trenera w osiąganiu celów. Ten trener potrafi dostosować środki treningowe lub przebieg całej sesji, aby zapewnić realizację celu w przypadku niespodziewanych trudności. I trener reaguje na potrzeby zawodników, zmieniając intensywność, formę nauczania, tak aby wspierać ich właśnie w osiąganiu celów. Na sam koniec praktyczne zastosowanie i tutaj chciałbym, żebyście przypomnieli sobie ostatnie swoje zajęcia i spróbowali odpowiedzieć na kilka pytań w zakresie tej celowości części głównej. Przede wszystkim, czy cele treningowe były jasno określone przed rozpoczęciem i zgodne z planami treningowymi? Czy zawodnicy rozumieli, nad czym pracują i dlaczego? Czy zadania były spójne z celami i prowadziły ich do realizacji? Czy zawodnicy wykazywali powtarzalność tych działań, mimo czasami zmiennego kontekstu? Czy dostosowaliście środki lub sposób prowadzenia treningu do takiego rzeczywistego przebiegu zajęć? I czy zawodnicy otrzymali taką konstruktywną informację zwrotną? Czy był czas na refleksję waszą, moją jako trenera i zawodników nad przebiegiem treningu? Odpowiedzi tak, to taki sygnał, że twój trening był bardzo skuteczny i świadomy. Na co myślę jeszcze warto zwrócić uwagę na sam koniec, podsumowując. Nie zapominajcie, drodzy trenerzy, że to piłka jest najważniejsza, że wszystko kręci się wokół gry. Cel nie może być nigdy ważniejszy niż sama gra, niż mecz. I te wszystkie cele, które próbujecie zrealizować w zajęciach, przede wszystkim powinny być temu podporządkowane. Cel powinien wynikać z gry, a nie odwrotnie. Bo to gra powinna kontrolować trening, a nie odwrotnie.
Pamiętajcie proszę, że taka świadoma i powtarzalna realizacja wszystkich planowanych celów daje równe szanse, daje to poczucie sprawiedliwości we wszystkich aspektach, zarówno tym piłkarskim, mentalnym, jak i po prostu wychowawczym. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę. Jesteśmy otwarci na wszystkie sugestie i pytania, czekamy na nie i dziękujemy.